Dobra, czyli lecimy i ten balon <laughs> myślę, że tutaj pasuje najbardziej, ale dobra, lecimy, tylko się jeszcze napiję. I tak zresztą nikogo nie ma jeszcze. Dobra, mamy e, scyzoryk. Myślę, że w czasie, kiedy ludzie się będą pojawiać, e, to będziemy mogli tutaj do, zacząć dobierać się do środka. Zobaczymy. Zobaczymy. Dobra. Jest pierwsze pudło. Stój tu. Dobra. Lecimy dalej. Tu jest nawet jakaś instrukcja, że niby co, że niby należąco. Że niby należąco się powinno wyjmować. Po wyjęciu tego. Ale nie potrzebny. Nie. Chyba niepotrzebny. Dobra. Oczywiście, jakiś tam poradnik szybkiego uruchomienia, przewodnik bezpieczeństwa. Mhm. Dobra. Ktoś coś napisał? Siema Mariusz, siema, jest Mariusz, dobra. Mamy kabel zasilający i pad. Pad na początek. Jest. I powiem Wam, że pierwsze wrażenie, on ma naleciałości szare. Taki, to nie jest totalnie biały, ma pewne, pewien odcień szarości. I wygląda lepiej niż myślałem. Dlatego, że nie jest taki konkretnie biały. I nie jest, moje łóżko jest bardziej białe. Nie, to nie będzie chyba widać. Tu nawet to pudełko jest bardziej białe niż ten pad. To nie jest taka totalna biel, co mu wychodzi na korzyść. Um, ale widzę, że na filmie tego nie widać tak bardzo. Um, wygląda dużo fajniej niż myślałem, że będzie wyglądał. Rzeczywiście jest chropowaty pod spodem. Chropowatość przypomina na przykład osełkę do noży, tą taką drobną. Może nie aż tak, że aż można się, że tak powiem, że jest nieprzyjemne, ale jest chropowaty wyraźnie, dużo bardziej niż jakikolwiek pad, niż jakiekolwiek inne urządzenie, które trzymałem w rękach. Takiej chropowatości jeszcze nie miało. Przyciski, no, bez włączenia nic szczególnego. Tutaj nie, nie, nie można wyczuć jeszcze. Jest dobrze, jest fajny. Jestem zaskoczony pozytywnie. Samym takim feelingiem plastiku. Tu jeszcze coś mamy. Gwarancja.
Co tu jeszcze jest schowane? Mamy kabel U S B C do ładowania pada. Siema Nuter. E, oj, słyszę, że podjarka jest, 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 jest. Dobra. I co tu jeszcze? Aha, to podstawka. I ten kabel H D M I. Ten kabel H D M I, który pewnie ktoś tam jakieś tam dwa jeden czy inne dwa zero, jeden cztery, jeden siedem. Co by to tam nie było, mnie to nie dotyczy i nie interesuje. Bo mam swój piękny telewizor Full H D. Podstawka jest. No jest sobie podstawka, niech sobie będzie. E, dobra, i teraz rzeczywiście może to na, należąco. Zgodnie z instrukcją wysuniemy. A to tutaj na dół. Fajnie, bo nie lubię styropianów. Nie, znaczy tak, nie lubię, nie wiem, część z Was pewnie to ma, że ten styropian, te dźwięki jego mnie irytują strasznie. Jestem z tych bardzo uczulonych na styropian. Także mamy to. Odwijamy. Placka. Jest. Jest duża. Oczywiście jest duża. I też jest, tak, jest też w tym odcieniu, co pada. Nawet powiedziałbym, że kiedy jest w takim półcieniu, kiedy ja teraz zasłaniam, zasłaniam światło, to jest to taki bardzo jasny szary, a nie biały. Ale już, już w świetle rzeczywiście bardziej pod biały podchodzi. Niemniej mm, bardzo fajna kolorystyka. Stoi samo bez podstawki na łóżku. No, tyle o ile. E, Jest dobrze. Jest dobrze. Nie ma żadnych zadrapań. E, widać, fabryka w moim egzemplarzu się postarała. Nic się nie działo tutaj specjalnego. Są rzeczywiście te znaczki tutaj. No jest fajnie, jest fajnie. Jest fajnie, naprawdę fajnie. Opluję sobie tutaj dla bezpieczeństwa, żeby się nie wykopyrtła. Eee, jest w końcu, jest, jest. Dobrze, że mam na popołudnie, to mogę obejrzeć. Siema piwne, siema ziom. Eee, jest wejście optyczne. Nigdy nie używałem wejścia optycznego, ale wiem, jak wygląda. I nie ma go. Nie ma. Mamy tylko to, co tutaj. Od spodu, od spodu jest tylko do mocowania tego. Nie ma. Nie ma niestety.
E, mam nadzieję, że w końcu znowu się pijawą, bo się napaliłem. Pojawią się, pojawią się, na pewno się pojawią. Um, a mi pion rozpieprzają. <laughs> Aro, nie zazdroszczę, nie zazdroszczę. E, będziesz odpalał? E, tak, będę. Zaraz, zaraz za moment. E, tylko wyłączę streama, bo nie, w tym pokoju go nie odpalę. Muszę iść do tamtego. Tam moja żona pracuje, więc dlatego jestem w innym pokoju. E, tam już na spokojnie, bez streamu. E, urlopik tak, urlopik jest. A na premierę Spider-Man i Valhalla. E, no, myślę, że będzie dobrze. Zaczynam, zaczynam, zaczęte będzie od tego. Mm, bo Spider-Man po pierwsze bardziej pokaże możliwości konsoli, a po drugie jest krótszy, więc ja go szybko e, kupię, szybko przejdę i, i myślę, że go puszczę w świat. A za kaskę, do kaski, którą za niego dotrzymam, dołożę i kupię sobie Cyberpunka. A do czasu Cyberpunka będzie ogrywana Valhalla, która myślę, że spokojnie mi starczy, ba, może nawet mi czasu braknąć, żeby skończyć przed Cyberpunkiem. Także tak sprawa wygląda. Ten pad, tego jestem ciekaw. I ta chropowatość mnie zaskoczyła. Tam ludzie pisali, że jest chropowaty, ale nie że aż tak. I te symbole tutaj są naprawdę takie, takie malutkie, że nawet pewnie mój, moja kamera go nie wychwyci. Także um, e, ominął cię Papa Smurf Unboxing, ale ten stream nie będzie usunięty, bo nie ma tutaj muzyki. Dzisiaj był stream króciutki, który może się Wam pojawić w powiadomieniach, ale jako zablokowany, bądź może już go zablokowali, już się nie pojawi. No bo była głośna muzyka z auta i, i przyblokowali go po prostu. Nie będzie go. Nie wiem, czy mi się uda go pobrać. Jeżeli mi się uda go pobrać z mojego konta, to może go wrzucę na inny jakiś serwis i tam ewentualnie będzie go można obejrzeć. Skoro tam nic specjalnego nie było, ale ludzie pisali w komentarzach, że, że było widać podjarkę, była głośna muza, um, pozytywnie było, jak jechałem po konsolę. Um, także czy będę streamował gry? Myślę, że tak. Myślę, że tak, że szybko skonfiguruję streaming i od razu polecę. Niestety będzie prawdopodobnie stream bez głosu, bez mojego komentarza, więc ewentualnie będziecie mogli zobaczyć na żywo, jak te gry się prezentują i jak się zmieniło jakość streamowania, bo to też będzie można porównać z moimi starymi filmikami, jak teraz konsola streamuje. Spodziewam się, że będzie to lepiej wyglądało. Także, także będzie stream dzisiejszy, przynajmniej do, do dwudziestej wieczorem. Jeżeli, no nie spodziewam się, żeby później streamował, ale, ale do dwudziestej, jeżeli będą streamy z gier, to będą bez mojego komentarza. Po dwudziestej już, no właściwie po dwudziestej pierwszej, po dwudziestej drugiej streamy już mogą być z głosem. Niestety głos nie będzie pewnie idealny, bo będzie z moich słuchawek, które są takie sobie do streamowania, ale, ale będą. Natomiast widoki będą lepsze. Sano mówisz, że chcę poprawić dźwięk trzy D. Um, No tak, to prawda. Natomiast, no jeżeli ktoś używa słuchawek, ja jestem ciekawy, jak zadziałają moje słuchawki, te siedem jeden do PlayStation cztery, bo mam te słuchawki siedem jeden, one, one są kompatybilne z tego, co czytałem, więc ja od razu podłączę, zainstaluję i na nich będę grał, więc może rzeczywiście coś tam będzie. Także e, nie wiem, myślę, że Cyberpunka już nie przesuną. Mm, e, no nie posiada, to prawda. Tak, streamy będą na tym kanale, to prawda, nie musicie szukać na drugim kanale, jeżeli będą streamy, to będą na tym kanale dzisiaj na pewno. Mm, będzie odpalenie live? Yy, raczej nie. Raczej nie, bo yy, tak jak wspominałem, możecie do mnie nie, nie było, w drugim pokoju pracuje moja żona, więc potrzebuję spokoju, yy, więc nie, więc nie będzie. Yy, będą ewentualnie pierwsze odpalenia gier, ale tak jak mówię, bez mojego yy, komentarza. Yy, dzięki Świat Wiktora, dzięki, dzięki. Mm. Nie, nie będę usuwał. Ten, ten wcześniejszy stream był usunięty z automatu. To usunął algorytm YouTube'a, dlatego że wykrył muzykę, bo były trzy utwory. Myślę, że Chemical Brothers w pierwszej kolejności zostało usunięte. Później co było? Później był Manu Chao. Manu Chao, no może mniej, ale myślę, że Chemical Brothers zaważyło na tym, <laughs> że usunęło stream poprzedni. A właśnie, mam te słuchawki? No dobra, jak już Mariusz napisał, zdradził, to nie mam, nie mam, ale będę miał słuchawki. Kupiłem słuchawki, niestety nie było, nie, nie robiłem zamówienia zbiorczego, dlatego że MediaMarkt trochę zwalił na premierę zamówienia i mm, kiedy wybrałem zakup konsoli i dodałem jakiś inny produkt, to nie mogłem wybrać zapłaty odbioru, odbioru w markecie, dlatego podzieliłem to i niestety konsolę dostałem. Słuchawki jeszcze gdzieś tam krążą w, w, w zamówieniach. One, facet mi mówił, że one są na stanie, mają je, ale nie może mi jej wydać, bo strona mi za bardzo muli, a przez te wszystkie zamówienia, które są realizowane dzisiaj. Ale spoko, te słuchawki powiedzmy, jeżeli odbiorę wieczorem dzisiaj, czy nawet jutro, to ważne, że jest konsola, kurwa, jest. Um, także ten. Mm, w padzie masz mikro. W padzie mam mikro. E? Rzeczywiście, dobrze, że przypomniałeś. I może być lepsze. Może być lepsze. Także spróbujemy. W sumie tylko przypomnijcie mi, jeżeli bym zapomniał, Nuter, może będziesz. Jak będziesz, to przypomnij mi, że ten, że ten, że ten mikrofon jest tutaj. Mogą się, może być takie, że się będą gryzły urządzenia. Jeżeli będę miał założone słuchawki, e, które są z mikrofonem, to nie wiem, czy będzie łapał mikrofon z pada, nie? Czy nie będzie automatycznie przeskakiwał na słuchawki, czy na przykład jak wyciszę mikrofon w słuchawkach, to przełączy się na pada. Są możliwe zgrzyty, ale tak, to jest rzeczywiście dobra rzecz.
Ehm, dobra, pierwsze wrażenia będą, myślę, że jest szansa du- duża, że dzisiaj wieczorem przy jakimś streamie, czy będzie, nie wiadomo, ale jakaś szansa na to jest. E, rozumiem, że John e, prawdopodobnie próbowałeś kupić. Rozumiem, że już jest po dziesiątej, po jedenastej, więc już pewnie te zamówienia się wyprzedały, jeżeli w ogóle były. Jestem ciekaw, czy ktoś, udało się komuś z widzów trafić, rzeczywiście i kupić w którymś z tych trzech marketów, bo dzisiaj miał mieć MediaMarkt, Media Expert i Neonet miały mieć. Właściwie chyba później, później chyba też była info, że Empik miał mieć dzisiaj, ale zobaczymy. Czy lepiej niż, niż ten? Tak, lepiej. Jest lepiej. No, jest fajniej, jest fajniej. Jestem bardzo zaskoczony tym padem, ale będzie się fajnie grało. Hmm? Dobra, także tak. Jest tak, jak mówiłem, niestety słuchawek nie ma, ale będą. Także kończymy ten stream, ja idę się podłączyć do telewizora i ewentualny jest możliwość streama, ale wiecie, zanim skonfiguruję system, zanim ustawię połączenie z kanałem na YouTubie, ee, może zejść nawet pół godzinki, yy, może mnie wybije, może zapomnę, może będę tak rozentuzjazmowany tym padem i tą konsolą, że, że po prostu nie włączę streama, ale powiedzmy, że najwcześniej możliwy stream za pół godzinki na tym kanale już z gry, bez mojego e, komentarza. Także tak jak Mariusz mówił, na spokojnie. E, także mamy to. Mamy, mamy na kolejne lata na piwnej recenzji gry będą streamowane i recenzowane w głównej mierze na tym sprzęcie. Także jest już z nami, jest już ze mną i będziemy kończyć. A jeszcze muszę to ogarnąć, ten pokój, bo troszkę i plakat powiesiłem, i tu się rozłożyłem i tak w ogóle ten. Także muszę jeszcze ogarnąć przy okazji pokój. No, także kończymy. Tyle. Trzymajcie się. Nara. No.